To dokładnie rok temu rozpoczęła się agresja rosyjska przeciw wolnej Ukrainie. Spowodowało to bezmiar cierpienia dla mieszkańców Ukrainy. W związku z tym odruchem serca było wspomóc tych, którzy zostali wypędzeni ze swojego kraju i swoich domów. Dlatego to, co można było i jak można było, wspieraliśmy i będziemy wspierać. Jednocześnie ta rabata jest tylko symbolem, małym symbolem pamięci o tym straszliwym wydarzeniu, które dzieje się tuż za naszymi granicami. Cieszymy się jednocześnie, że wielu Ukraińców znajduje tutaj w Polsce, w Oleśnicy szczególnie, swój drugi dom. To jest bardzo ważne i będziemy również wspierać w tych działaniach asymilacyjnych. Zawsze, jeśli tylko zechcecie, wrócicie do domu, jeśli tylko będzie gdzie. Ale pamiętajcie, że tu zrobimy wszystko, żebyście się czuli dobrze i mogli asymilować z mieszkańcami Oleśnicy. Życzymy wam wszystkiego najlepszego, ale przede wszystkim zakończenia wojny, żeby wrócił pokój.